T siedemdziesiąt dwa a Leopard dwa. Krótkie porównanie. Pamiętajmy, że są to czołgi produkowane od ponad czterdziestu lat. Wersji modernizacji jest bardzo wiele, dlatego ciężko takie czołgi porównywać, ale i tak spróbujemy to zrobić. T siedemdziesiąt dwa jest produkowany od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, chociaż do służby został przyjęty w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Leopard dwa wszedł do służby rok później, czyli w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Czyli można powiedzieć, że są to konstrukcje ponad czterdziestoletnie. Ale tak jak wspomniałem, cały czas modernizowane i te pierwsze egzemplarze, czy też pochodzące z lat osiemdziesiątych, całkowicie różnią się od tego, co jest produkowane dzisiaj. Porównanie może zacznijmy od porównania wielkości, chociaż tutaj tych dużych różnic za bardzo nie ma. Długość kadłuba w T siedemdziesiąt dwa to sześć metrów sześćdziesiąt siedem centymetrów do siedmiu metrów siedemdziesięciu dwóch centymetrów w Leopardzie. Ale z lufą długość T siedemdziesiąt dwa to dziewięć metrów pięćdziesiąt trzy centymetry. Leopard w wersji A cztery A pięć do wersji A pięć mierzy dziewięć metrów sześćdziesiąt siedem centymetrów. Od wersji A sześć, czyli z tą dłuższą lufą, jego długość to już dziesięć metrów dziewięćdziesiąt siedem centymetrów. Szerokość T siedemdziesiąt dwa to trzy metry czterdzieści sześć centymetrów. Leopard jest szerszy, ponieważ to trzy metry siedemdziesiąt sześć centymetrów. Tutaj dużych różnic nie ma, ale różnice są, jeśli chodzi o wysokość. Ponieważ T siedemdziesiąt dwa mierzy od dwóch metrów dziewiętnastu centymetrów, tutaj w zależności co na nim jest, jaki W K M zamontowany, jakie przyrządy obserwacyjne, ale ta wysokość startuje od dwóch metrów dziewiętnastu centymetrów. Leopard to dwa metry sześćdziesiąt cztery centymetry z przyrządami obserwacyjnymi trzy metry trzy centymetry. Dlatego kiedy widzimy te czołgi, które stoją obok siebie, to Leopard wydaje się maszyną o wiele większą. Wynika to właśnie z tej wysokości, z tego, że te zachodnie konstrukcje, takie jak Leopard czy też Abrams, są z reguły sporo wyższe od tych konstrukcji radzieckich czy też rosyjskich. I tutaj nie powiedziałem na początku, że T siedemdziesiąt dwa to produkt oczywiście radziecki, później rosyjski, natomiast Leopard powstał w Niemczech. Jeśli chodzi o masę, to tutaj też są znaczne różnice, ponieważ T siedemdziesiąt dwa w wersji M waży czterdzieści jeden ton, T siedemdziesiąt dwa w wersji B czterdzieści cztery i pół tony i w tych nowszych wersjach troszkę więcej, ale ta masa i tak wynosi poniżej pięćdziesięciu ton. Dużo poniżej pięćdziesięciu ton. A te najnowsze wersje, czyli Leopard A siedem, to już sześćdziesiąt cztery tony. Tutaj różnica jest duża. Dużo tutaj wynika z tego, że są znaczne różnice, jeśli chodzi o opancerzenie. Napęd w T siedemdziesiąt dwa to dwunastocylindrowy wysokoprężny silnik W czterdzieści sześć o mocy siedmiuset osiemdziesięciu koni, później moc wzrosła do ośmiuset czterdziestu koni.
W Leopardzie dwa jest oczywiście silnik Legenda, silnik M T U M B osiemset siedemdziesiąt trzy K A pięćset jeden o mocy tysiąca pięciuset koni mechanicznych. Pamiętajmy, że ta moc i tak mogłaby być większa, tylko jest ograniczona ze względu na trwałość i samego silnika, i na spalanie, i na trwałość przekładni. Różnica w mocy jest duża. Do tego silniki M T U są kilkukrotnie trwalsze, jeśli chodzi o ich żywotność. Nawet W czterdzieści sześć, który zostanie poddany remontowi generalnemu, nawet wówczas jest trzy czterokrotnie mniej żywotny niż silnik M T U bez remontu. A silnik W czterdzieści sześć można remontować tylko raz. No za drugim razem już właściwie nie ma czego remontować, trzeba go właściwie odbudowywać od nowa. Natomiast silniki M T U można w łatwy sposób kilkukrotnie remontować. Więc tu jest gigantyczna przewaga, jeśli chodzi o silnik w Leopardzie. Już nie wspominając o tym, że silnik czy ten power pack w Leopardzie można wymienić w kilkadziesiąt minut, natomiast silnik, wymiana silnika w T siedemdziesiąt dwa to jeden dwa dni. Jeśli chodzi o prędkości, to T siedemdziesiąt dwa może osiągnąć prędkość około sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, Leopard około siedemdziesięciu. W terenie większe prędkości i ogólnie o wiele lepszą mobilność posiada Leopard. Pomimo tego, że jest cięższym czołgiem, to jednak ta duża przewaga, jeśli chodzi o moc, oraz duża przewaga, jeśli chodzi o przekładnie, przeniesienie, to jednak olbrzymia zaleta Leoparda. On w terenie jest o wiele, wiele skuteczniejszy. Zasięg w przypadku T siedemdziesiąt dwa to około czterysta pięćdziesiąt kilometrów, w przypadku Leoparda pięćset do pięćset pięćdziesiąt kilometrów. Przeniesienie, transmisja w T siedemdziesiąt dwa to siedem przełożeń do przodu, jeden do tyłu. W Leopardzie jest pięć do przodu, pięć do tyłu. I tutaj jest gigantyczna przewaga, jeśli chodzi o Leoparda. Ponieważ prędkość, jaką może osiągnąć T siedemdziesiąt dwa do tyłu, no to jest po prostu, no już nie będę mówił śmieszne, ale te trzy cztery kilometry to jest zbyt mało. Musimy pamiętać, że czołgi są stworzone, żeby być pojazdami manewrującymi, szybko się przemieszczającymi, szybko zmieniającymi stanowisko, nie tylko do przodu, ale i do tyłu. Wycofujący T siedemdziesiąt dwa to jest obraz, który woła o pomstę do nieba, staje się tak łatwym celem. Leopard potrafi osiągnąć kilkukrotnie większą prędkość do tyłu, wycofać się, zmienić stanowisko, coś, co często się o tym zapomina, wręcz się często śmiejemy, że te zachodnie czołgi bardzo szybko potrafią poruszać się do tyłu, ale to jest coś bardzo ważnego, jeśli chodzi o takie działanie realne. To jest powód do wstydu, jeśli chodzi o T siedemdziesiąt dwa. Wtedy, tam wówczas projektowane czołgi, no nie myślano o tym, że czołg musi się niekiedy wycofać, zmienić stanowisko, a nie robić to mm, kilkadziesiąt sekund często wręcz i być wtedy bardzo łatwym celem.
A tutaj dosłownie w kilka sekund Leopard potrafi zniknąć, zmienić stanowisko. No i to jest ta przewaga, o której bardzo często się zapomina. Załoga w T siedemdziesiąt dwa składa się z trzech żołnierzy, dowódca, działonowy, kierowca, mechanik. W Leopardzie jest czterech żołnierzy. Oczywiście różnica ta wynika z zastosowania w T siedemdziesiąt dwa automatu ładowania armaty, więc ładowniczy został zastąpiony przez elektromechaniczny zespół automatycznego ładowania. O nim troszkę później. W T siedemdziesiąt dwa zastosowano stu dwudziestopęciomilimetrową armatę gładkolufową o oznaczeniu dwa A czterdzieści sześć M, chociaż tu tych armat stosowano wiele, no i oznaczenia były różne. Natomiast w Leopardzie to stu dwudziestomilimetrowa armata gładkolufowa o długości czterdziestu czterech kalibrów, a od wersji A sześć długość wzrosła do pięćdziesięciu pięciu kalibrów. Tutaj pomimo większego kalibru w przypadku T siedemdziesiąt dwa nie ma przewagi, jeśli chodzi o możliwości, ponieważ ta stu dwudziestomilimetrowa armata Leoparda jest armatą nie tylko o większej żywotności, bardziej wytrzymałą, ale również może ona używać o wiele nowocześniejszej amunicji, która jest skuteczniejsza, ma większy zasięg, większą przebijalność. Ciśnienie, jaką ta armata wytrzymuje, jest o wiele wyższe. Tutaj jednak tylko większy kaliber nie wnosi większych możliwości. Zapas ammo w T siedemdziesiąt dwa to trzydzieści dziewięć sztuki, dwadzieścia dwa z nich znajduje się w karuzeli, w tym automacie, reszta wszędzie gdzie się da. Tutaj niestety, ale powoduje to, że T siedemdziesiąt dwa ma problem z tą latającą wieżą i o ile ta karuzela jest położona nisko, umiejscowiona jak najniżej się da, to jednak ten zapas przechowywany, no niestety nie jest tam dla załogi, niestety tam, gdzie powinien. Jeśli chodzi o Leoparda, to są to czterdzieści dwie sztuki do wersji A pięć włącznie. W A sześć, A siedem jest to tylko trzydzieści siedem sztuk, z czego taki bezpośredni dostęp jest do piętnastu sztuk. W Leopardzie dwójce jest jeszcze wielkokalibrowy K M M G trzy siedem sześćdziesiąt dwa, dwie sztuki, a w T siedemdziesiąt dwa to jeden siedem sześćdziesiąt dwa i jeden przeciwlotniczy dwanaście i siedem. Stabilizacja armaty, czyli coś, co jest bardzo, bardzo ważne, kiedy się strzela w czasie ruchu. No i tutaj jest gigantyczna przewaga Leopardów, które biją tą stabilizację T siedemdziesiąt dwa na głowę, co oczywiście przekłada się bardzo mocno na możliwości, takie realne możliwości celnego strzelania w czasie ruchu. Jeśli chodzi o przyrządy obserwacyjne oraz o ogólną taką świadomość sytuacyjną, to tutaj również Leopardy mają znaczną przewagę, jeśli chodzi o to, co widzi załoga, no to tutaj jest różnica bardzo, bardzo duża. A tutaj to jest bardzo ważne, ponieważ kiedy zauważy się kogoś wcześniej, to ma się kilka sekund przewagi, a niekiedy ten po przeciwnej stronie w ogóle nas nie zauważy, no i to my możemy strzelić pierwsi. Jeśli chodzi o, o S K O, czyli system kierowania ogniem, który co ciekawe nie występuje w dużej części wersji T siedemdziesiąt dwa, to tutaj nawet T siedemdziesiąt dwa z S K O mają o wiele mniejsze możliwości niż Leopardy. Tu przewaga leży w skuteczniejszych przyrządach obserwacyjno-celowniczych oraz w tym systemie przetwarzającym dane. Leopard może celniej, szybciej i skuteczniej razić przeciwnika. Przewaga gigantyczna, zwłaszcza jeśli spojrzymy na to, że może to być ta konfrontacja przeprowadzana na większym dystansie, czy też w ruchu. T siedemdziesiąt dwa, które się rusza, najczęściej nie trafia. To połączenie lepszej stabilizacji, skuteczniejszego S K O, do tego lepszej świadomości sytuacyjnej, tego co się dzieje dookoła czołgu, w przypadku Leoparda powoduje, że jest on o wiele skuteczniejszym i groźniejszym urządzeniem. Różnice też występują, kiedy porówna się warunki, jakie oferują oba czołgi. Oczywiście dla załogi, ponieważ tutaj to spojrzenie na czołgi i na ich załogi jest całkowicie inne, jeśli chodzi o konstrukcje wschodnie, a konstrukcje zachodnie. Tak to ujmijmy. Załoga na wschodzie była takim niezbyt ważnym elementem, jeśli chodzi o ich komfort, jeśli chodzi też o ich bezpieczeństwo. Na zachodzie odwrotnie i komfort, i bezpieczeństwo było czymś bardzo ważnym i tak jest w Leopardzie. I może nam się to wydawać śmieszne, że komfort ma jakieś znaczenie, no ale jeśli drugi, trzeci dzień będziemy siedzieć w tej metalowej puszce, zziębnięci w bardzo trudnych warunkach, albo też jest za gorąco, albo też systemy wentylacyjne nie działają tak jak trzeba, w bardzo niekomfortowej pozycji, to wtedy zrozumiemy, że nasza skuteczność jako operatora czołgu znacznie spada. W Leopardzie jest o wiele, wiele lepiej. Nie mówiąc o tym, że wykończenie, budowa Leopardów też raczej jest o wiele lepsza. Opancerzenie. Tutaj dalej nie wiem, czy oglądający są chętni do takiego słuchania o każdym milimetrze rodzaju zastosowanych materiałów, o kącie pochylenia, o tym, jak poszczególne warstwy wyglądają, czy raczej wystarczy Wam, że powiem, że Leopard ma lepsze opancerzenie. Może w komentarzach ktoś to ktoś na to odpowie. Tutaj te suche fakty zajęłyby nam kilkanaście minut, ale jednak to, co oferuje Leopard, jest czymś lepszym. No jednak ta masa też nie bierze się z niczego. Wróćmy może do tych latających wieży, czyli takim bardzo znanym elemencie, jeśli chodzi o czołgach T siedemdziesiąt dwa. Tutaj oczywiście nie jest to wina automatu, czy też karuzeli samej w sobie. Tutaj ta karuzela, jak wspomniałem, jest położona dosyć nisko. Tutaj chodzi o to, że to składowanie zapasu A M O jest rozwiązane w ten sposób, że jest ono wszędzie. I penetracja wieży, no niestety najczęściej doprowadza do trafienia w coś, co miało być tym zapasem. Dlatego w Ukrainie, na Ukrainie widać obecnie, że te czołgi przenoszą najczęściej tylko to, co mają w karuzeli, żeby wyeliminować tą możliwość latającej wieży. I tutaj oczywiście w Leopardzie wieża też może polecieć, jeśli tylko ten zapas zostanie trafiony. Jest to trudniejsze niż w przypadku T siedemdziesiąt dwa, ale nie niemożliwe. Tutaj nie ma odseparowania, oddzielenia tego zapasu od załogi. Może już to podsumujmy, ponieważ krótkie porównanie miało zamknąć się w dziesięciu minutach, ale się nie udało. Różnic jest wiele. Mobilność, S K O, świadomość sytuacyjna, eksploatacja, trwałość, podatność na modernizację. Tu jest olbrzymia przewaga po stronie Leoparda. I wcale to, że T siedemdziesiąt dwa uznaje się za czołg prostszy, nie oznacza, że jego eksploatacja jest prostsza. Tutaj jednak ta trwałość poszczególnych elementów, to w jaki sposób można wymienić uszkodzoną, zepsutą część, tu jednak jest również przewaga Leoparda. Te czołgi zostały zaprojektowane, później wdrożone do produkcji w zupełnie innych, można powiedzieć, światach. Tu spojrzenie na czołg było inne. I ta, i ten Leopard miał służyć, miał chronić załogę, miał zapewnić jej bezpieczeństwo i zapewnić taką długotrwałą eksploatację i podatność na modernizację. T siedemdziesiąt dwa miał być czołgiem, który będzie niedługo zastąpiony, no już minęło czterdzieści lat, ale jakby nie upadł pewien system, może byłby naprawdę zastąpiony, ale też miał być czołgiem wykorzystywanym w inny sposób, gdzie ta załoga nie była tak ważnym elementem, gdzie przeżycie tego czołgu również miało być o wiele, wiele niższe niż w przypadku strony zachodniej. Trzeba jeszcze raz wspomnieć, że i nie zapomnieć o tym, że pierwsze wersje T siedemdziesiąt dwa mocno różnią się od tych T siedemdziesiąt dwa modernizowanych, wprowadzonych pięć, sześć, dziesięć lat temu. Chociaż w przypadku T siedemdziesiąt dwa te różnice i tak nie są tak duże, tutaj jednak ta konstrukcja nie jest tak podatna na modernizację, jak ma to miejsce w Leopardzie. Te pierwsze Leopardy dwójki A obecnie stosowane Leopardy, czy to A pięć, A sześć, już nie mówię o A siedem, to jest po prostu przepaść. Ale może o tym kiedy indziej. Dziękuję za uwagę, zapraszam do zasubskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka. Opublikuj, poleć, pokaż znajomym ten i inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.